Laktoferynę, czyli to nasze różowe złoto, traktujmy tak naprawdę jako inwestycję w własne zdrowie. My się staramy wykorzystać i zbliżyć do tego, co jest naturalne, czyli tego mleka mamy i wykorzystujemy właśnie, dodajemy laktoferynę chociażby do mleka modyfikowanego. Tak? Tutaj to działanie jest celowe, aby rzeczywiście to mleko było jak najbliższe mleku mamy, żeby odwzorować troszkę ten mechanizm obronny i nauczyć dziecko właśnie obrony, jak gdyby wystymulować ten układ odpornościowy. Sama laktoferyna jest o tyle ważna, że ona rzeczywiście pomaga odbudować florę bakteryjną po wielu infekcjach, pomaga wesprzeć ten układ immunologiczny w kontekście właśnie naszych jelit. Tak? Czyli tutaj i ta flora bakteryjna jest taką barierą, która nam pomaga, taką kolejną tarczą, która tworzona jest dzięki laktoferynie. Sama ta laktoferyna bardzo się przydaje u osób, które uprawiają sport. Sport oczywiście kojarzy nam się ze zdrowiem, tak? Jak najbardziej, bardzo słusznie. Natomiast e, okazuje się, że dla sportowców laktoferyna jest jak najbardziej rekomendowana. Przede wszystkim z tego powodu, że oprócz tego, że zmniejsza właśnie ryzyko stanu zapalnego, pomaga nam łagodzić ten stres wysiłkowy.
Każdy z Was przyczynił się do tego, że wspólnie przekraczamy kolejną granicę. Znowu udaje nam się to zrobić coś nowatorskiego i tym razem bardzo, bardzo potrzebnego w medycynie.
Dzisiaj to nie jest wydarzenie na skalę Lidzbarka, to nie jest wydarzenie na skalę województwa warmińsko-mazurskiego, ale to jest wydarzenie na skalę europejską i światową. Nie byłoby rozwoju tych firm, gdyby nie nasi producenci, gdyby nie rolnicy, ale też nie byłoby rozwoju, który dokonuje się w rolnictwie, gdyby nie takie firmy jak ta, które osiągnęły niesamowity postęp, rozwój.
Wykazując się ogromną odwagą i sięgając po to, co wydawało się jeszcze kilka, kilkanaście lat temu nie do pomyślenia.
Jest innowacja, jest program Fundusze Europejskie, Nowoczesna Gospodarka i przede wszystkim są pomysłodawcy. Jest firma, która przyszła do nas z pomysłem. My takich pomysłów nie marnujemy.
Z wielkim uznaniem obserwujemy działania grupy Polmlek, która w ostatnich latach przeznaczyła już ponad miliard złotych na automatyzację, robotyzację i technologię przemysłu cztery zero. Dzięki tym inwestycjom zakłady od Lidzbarka Warmińskiego, w którym się znajdujemy, po pozostałe mleczarnie grupy stały się nowoczesnymi fabrykami przyszłości o elastycznych mocach produkcyjnych i wysokiej odporności na kryzysy.
Kochani, to serdecznie jeszcze raz witamy, dziękujemy, że jesteście i musi się coś zadziać, no musimy to pokazać. To także za chwileczkę tutaj właśnie pokażemy Państwu pierwszy raz na żywo w Polsce laktoferyna najczystsza w postaci. Brawo nasi wszyscy współpracownicy.
To właśnie bohaterka naszego wieczoru, laktoferyna. Wielkie brawa.